Nikt tego nie mówi, więc ja to powiem. Milwaukee to szajs i naciągają was na pieniądze. Dacie moje rolki i przysyłacie mi sporo narzędzi. Cały czas w zasadzie przychodzi głównie Milwaukee. I ja nie mówię, to są fajne sprzęty, one mają świetną stylistykę, ładnie wyglądają, mają fajne parametry. Milwaukee ma super marketing, ale to jest sprzęt na czas gwarancji. Po gwarancji ja muszę stawać na głowie, żeby wam to naprawić, żeby to się opłacało. Wkrętarka Milwaukee M18 BPD 0. W tych wkrętarkach najczęściej pada przełącznik biegu 1-2. Jak widzicie, nie kupicie tego, nie kupicie tych dwóch pierścieni, musicie kupić całą przekładnię za 280 zł. Dla porównania wkrętarka DeWalt też to samo pada. Wybierak biegu 1-2, czyli te dwa tryby. Jeden kosztuje 12 zł, drugi kosztuje 8 zł. Ten, który mam tutaj. Falują w nim obroty, bo włącznik, który jest tutaj, ten pstryczek, ma ścieżkę węglową zamiast wzmocnionej ścieżki metalowej, tak jak na przykład w DeWaltach, tylko jest ścieżka węglowa, która się wyciera. Musicie kupić cały moduł, w tym przypadku 1350 zł. Jeżeli weźmiecie sobie na przykład taki klucz z Makity i gdyby zdarzyło Wam się to samo, włączniczek jest dostępny tylko ten sam klikany za 45 zł. Elektronika jest tutaj. Da się? Da się. Kochane gwoździarki akumulatorowe Milwaukee. W gwoździarkach co pada? Pada zazwyczaj pierścień na bijaku albo bijak, który jest tutaj. Oczywiście kupicie wszystko, ale tego nie kupicie, bo wiedzą, że to się psuje. Musicie kupić cały klocek za 620 zł, tak? A w przypadku dla porównania gwoździarka Hikoki. Padnie Wam o-ring albo pobije się Wam bijak, sam o-ring możecie kupić za 40 zł, znaczy to jest X-ring, uszczelniacz, albo możecie kupić cały bijak za 430 zł. Da się, da się, wszystkie części dostępne.